Faktycznie, tak jak nie powinno się oceniać po palcu, tak samo nie powinno oceniać się zapiekanki po zjadanym serze na górze.
Cześć, witam was na szocie i na kanale pod nazwą użytkownika
Ej, chyba coś w tym jest.
Dobra.
InformacjeKaufland 9880.
Faktycznie, no, smakuje dużo lepiej, niż wygląda. Jest dość mocno słona, to jest taki minusik.
Jeśli prawdziwa rodzina na tym kanale w szocie będą promocje.
Moim zdaniem dużo zbyt słona. Powiem wam, że spoko, no. Można by tutaj dołożyć ketchup, ale ja nie chcę tego robić, bo nie chcę sobie dokładać kolejnych kalorii niepotrzebnie.
Zaczynamy. Kaston, K100, taki dobry, kiełbasa żywiecka.
Wolę po prostu zapieść zapiekankę wodą i w ten sposób ją zjeść.
Właśnie Marcin ją lubi, mój brat.
Powiem wam, widzowie, że ja dzisiaj mam jakiś problem z tą chrupką, bo jadłam ją chyba 3 albo 4 razy w życiu i wtedy mi smakowała, a dzisiaj coś mi nie leży i chyba na razie odłożę ją na bok i wrócę do tego croissant z marakują.
Każdy powinien być bardzo taniej. Jeszcze raz cukinia powinien być bardzo taniej. Dobra. Dobra. Miloty, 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 dwa, promocje, 15, miloty się.
To jest po prostu kolejny!
Dobra. Jest bardzo tanie mleko.
Oj, ciężko, ciężko.
Jest bardzo tanie wizji, proszę do prania.
Zdążyłem, widzowie, wsadzić przełknięciem czasu, więc mogę to jeszcze przełknąć.
No i
Możesz.
Natalia, to są moje dwie ostatnie rzeczy.
Milotes, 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 o, już miloty jest jakaś promocja.
Okej, ale może ja teraz losuję dla mnie rzeczy z przeciwnikiem i oddam ci na przykład tego hot doga z chrupką.
Miloty, to miloty jest promocja na chleb minus 69% taniej.
No dobra, widzowie, zakończymy szkołem i do następnego losowania.
Do widzenia wszystkim. Cześć!